Siema kochani, z tej strony Zakręcona Pozytywnie, słuchajcie, <laughs> kolejny vlog was bardzo fajnie. Mam, słuchajcie, też do Was małą prośbę, ogólną prośbę i to jest do tych osób, co stawiają słupy, bardzo fajna konstrukcja. Zaraz Wam zrobię, zimno trochę, kurde, w bluzie, <laughs> na rowerze. Ogólnie mówiąc, jeszcze przyjedziemy się do lasu, zrobimy sobie szkic projekt lasowy. No i co? No i ogólnie tych słupów, słuchajcie, bo przydałyby się, słuchajcie, takie bardziej, drodzy panowie lub panie, słupy bardziej takie mocniejsze, bo z tego, co ja tu widzę, samochodzik, to są słupy bardzo dobre, ale ze słowa konstrukcja i to się zmienia, i się człowiek boi, że czasami te słupy się walną i obalą, a to jest prąd. I wtedy wy macie dużo roboty, słuchajcie, i my się boimy. A jakbyście na przykład, poczekajcie, zmienili te słupy na mocniejsze, poświęcili parę tygodni ogólnie, to wtedy byście na przykład mieli, nie wiem, słupy, czekajcie, ogólnie mówiąc słupy całkowite, czyli słupy mniejsze, przepraszam, większe słupy i grubsze, czyli bardziej z mojego punktu widzenia, jakbyście zrobili, to by było ja tylko podsuwam pomysły, jak zrobicie, tak jest fajnie. Bezpieczniejsza konstrukcja, poświęćcie czas, to są słupy, słuchajcie, czekajcie. O, widzicie te słupy? Te słupy, słuchajcie, powinny być bardziej grubsze. Te bardziej, słuchajcie, grubsze i mocniejsze. Mocna konstrukcja, wtedy było, słuchajcie, bezpieczne, a tak to są, trzeba będzie zmieniać, zmieniać, tak paskudzimy, co nie? No ale to też fajnie, fajnie to brzmi, jak to na kurpiach, co nie? Trzeba te kurpie, słuchajcie, zrobić tak, żeby to bajka było, lśniło, aż się nie chciało stąd wyjeżdżać, bo każdy ucieka, bo na kurpiach jest ble, na kurpiach jest nie wiadomo co. Zróbmy jak na Mazurach, zróbmy jak się gdziekolwiek jedzie, to po prostu współpraca, wszystko. Ten asfalt, kochani, też będzie do poprawy. I tak myślałam, słuchajcie, ale się przejadę rowerem czy coś i pokażę Wam fajną konstrukcję projektowo z nudy, bo wchodzę na obroty, w końcu wracam do żywych, czuję się bardzo dobrze. Także dziękuję bardzo za leczenie, za to, że mogłam u Was być, mimo że auć tam było. Za proszki, bardzo dobre są, depresja się leczy w miarę, dwubiegunówka ponad papa, dwubiegunówka już papa, depresja, nerwica papa będzie. Jestem zadowolona, teraz jeszcze cukrzyca, to wszystko od małego zaniedbanie, <laughs> no ale to nie moja wina. Ale to spokojnie, to już jakoś to będzie, więc dam radę. Takim oto, kochani, odcinkiem się żegnamy, do zobaczenia w następnym, pa pa!